Politycy i ekonomiczni eksperci zgodnym chórem wypominają nam rozdawnictwo państwa opiekuńczego. Zobaczmy teraz, kim naprawdę opiekuje się państwo opiekuńcze. Ilustracja pokazuje zestawienie z raportu kanadyjskiego Biura Kontroli Finansów, na co wydano dług publiczny Kanady w ciągu 125 lat, w okresie 1867 do 1992. Dług wynosił 423 miliardy kanadyjskich dolarów. Na pokrycie deficytu budżetowego wydatków planowych rząd wydał 37 miliardów. Pozostałe 386 miliardów rząd wydał na pokrycie kosztów wypożyczenia tych 37 miliardów. To znaczy rząd wydał około 9% na rzeczywiste dobra i usługi dla kanadyjskiego społeczeństwa, zaś 91% na tak zwaną obsługę długu, to jest na spłatę procentów od kredytu. W roku 2003 ta proporcja wynosiła już 93 do 7%. W Polsce stosunek obsługi długu do długu jest podobny.